Tak, tak bardziej lokalnie o Szczecinie chciałam z Panią porozmawiać. Niech Pani powie, czy Pani chętnie tutaj przyjeżdża do naszego miasta?
No, bardzo chętnie przyjeżdżam. No, to akurat jest miłe są okazje, ponieważ tutaj jakieś imprezy lekkoatletyczne na bardzo wysokim poziomie się odbywają. Jest to piękny obiekt, który niedawno, kilka lat temu powstał. No i cieszę się, że tutaj Szczecin podejmuje się coraz nowych wyzwań.
Mhm. A niech Pani powie, jak Pani ocenia bazę sportową? Czy to się zmieniło w naszym mieście w ciągu ostatnich lat? Polepszyło się w związku z, między innymi z powstaniem tego stadionu tutaj?
Ja myślę, że właśnie tutaj, ja nie mówię o innych obiektach sportowych, ale właśnie skoncentruję się na lekkiej atletyce i na powstaniu tego stadionu, to to jest to tutaj nie tylko ten stadion jest bazą dla organizacji różnych.
Witamy na płocie boiska. Pojawili się już nasi zaproszeni goście. Chciałbym przywitać na dzisiejszych zawodach na trzynastej Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży startującą młodzież, trenerów, opiekunów, sędziów oraz wszystkich kibiców, którzy przybyli na nasz stadion. Witamy także zaproszonych gości. Witamy panią Irenę Szewińską, prezes Polskiego Związku Lekkiej Atletyki, członka Międzynarodowego Komitetu Olimpijskiego, lekkoatletkę, która w swojej karierze, startując na Igrzyskach Olimpijskich pięciokrotnie zdobyła siedem medali olimpijskich, w tym cztery złote. Witamy Jana Krypę, radcę Ministerstwa Sportu, przedstawiciela Zarządu Polskiej Federacji Sportu Młodzieżowego. Bardzo proszę teraz wszystkich o powstanie. Ekipy prosimy do ceremonii otwarcia. Nasza ceremonia otwarcia zawodów odbywa się w ciszy. Będziemy tylko słuchać hymnu polskiego w czasie wciągania flagi na maszt, a w ten sposób czcimy pamięć tragicznie zmarłych uczestników pielgrzymki z województwa zachodniopomorskiego. W trzynastej Ogólnopolskiej Olimpiadzie Młodzieży w lekkiej atletyce bardzo proszę o minutę ciszy dla uczczenia pamięci tragicznie zmarłych uczestników pielgrzymki z województwa zachodniopomorskiego. Dziękuję bardzo. Bardzo proszę o wciągnięcie flagi państwowej na maszt. Flagę wciągać będzie Anna Gążewska, zawodniczka klubu sportowego Olimpii Szczecin.
Szanowni Państwo, w imieniu władz Polskiego Związku Lekkiej Atletyki i swoim własnym bardzo serdecznie i gorąco pozdrawiam wszystkich uczestników trzynastej Ogólnopolskiej Olimpiady Młodzieży. Chcę podkreślić, że jest to najważniejsza impreza masowa w waszej kategorii wiekowej.